Могли присниться.
Siema, siemano, mamy dzisiaj piątek rano, 10 godzina. Samo przyjechałem dzisiaj koło 5 i co? I działamy na warsztacie. A zaczynamy działania od tego, od najważniejszego można powiedzieć, bo w końcu ruszy tutaj projekt dwóch WS-ek, a zacznie się też dzisiaj coś nowego, delikatnie nowego, nie tam jakoś szczególnie. Kamerka na głowę, cyk, cyk, cyk. Chyba dobrze ustawiłem, co? Przyszła paczka, oczekiwana paczka, dlatego to wszystko stało, nieremontowane, nierobione, bo brakowało tego. Jednego z najważniejszego, z najważniejszych części. I za chwilę się przekonamy, co tam w środku jest. Karton kartonów. Tak. O, jakieś płótno. O, pierwsze idzie to. Do rozpakowania. Jak słychać, brzęczy. Oj, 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 chyba źle się do tego zabrałem. Chyba źle się do tego zabrałem, ale jest połysk. Oryginalne z epoki elementy wróciły z chromowania, z galwanizacji, z uzupełniania, z regeneracji ogólnie jednej wielkiej. To jest klamka. Nawet nie wiem, czy to prawa, czy lewa. Ona się niczym nie różni, czyli można ją zamiennie stosować. Uchwyty na kierownicę, tego właśnie też brakowało. Tutaj mamy Tutaj mamy jakiegoś raka. To jest do hamulca z tylnego koła. Jeszcze jedna rączka. Czemu jedna, a czemu jest trzy? W ogóle zacznijmy od tego. Ale dostałem informację, że nie wszystko niestety udało się uratować. Zaraz zobaczymy, co nam tu brakuje. Tak, 4 uchwyty na kierownicę są. Śruby skręcające amortyzatory są. Dwie są niższe, dwie są wyższe. To też jest ciekawostka, a ja tego nie zwróciłem na to uwagi i teraz nie wiem, którą gdzie założyć. Jedną nakrętkę mam zamkniętą, drugą otwartą. Nic nie zgubiłem, nic. Lecimy dalej. Obwódka rampy. A niestety. Dupa. Obwódka lampy ląduje na magazyn części. Zaraz zobaczymy, co się udało jeszcze, a czego się nie udało. Szklanki, tak? A, to się nie udało wszystko. Guma. To jest chyba skorka do wlewu paliwa. Tej klameczki się nie udało uratować. Za bardzo była zjedzona. Także mamy trzy i jedną trzeba szukać. Szklanki. 3. Niedobrze to wygląda. Dlaczego 3? Skoro wysłałem 4, znaczy się, że jednej się nie udało. Znaczy jedną się udało tylko. I będę musiał 3 dokupić. Tutaj coś większego. Tutaj chyba mamy prawdopodobnie stopki dźwigni hamulca nożnego. A skoro jest owinięte w płótno, to podejrzewam, że i udało się coś tutaj wskórać. No, jest. Zobaczcie, jaki to jest połysk. <clears throat> Tylko która była z której? To też jest dobre pytanie. Któraś musi mieć uchwyt na stop, bo jedna miała, druga nie miała.
No, ta nie miała, ale jest połysk. Kurczę, ale bez kitu, jak to teraz, kurde? A, i to jest od tej stopki właśnie, a nie żadnego bębna. To było, tu się nakłada. Kierownica. Czuję, że mam kierownicę. Kierownicę wysłałem dwie. I dwie wróciły. Opakowane. To jest dobry znak. To jest bardzo dobry znak. Powiem tak, jechałem do 5 rano. Może jakoś tam szczególnie nie kierowałem, ale jestem jednak zmęczony. Samą myślą o podróży. Kierownica piękna, prosta. I to były dwie identyczne kierownice. Tutaj pomyłki być nie może. Kierownice się nie różniły. Identyko. Efekt też jest identyko. A tu coś mam. A, to jest dosyć istotny element. To jest właśnie tutaj ten, nie wiem jak to nazwać, nie bagażniczek, ale uchwyt taki. I tu będzie drugi. Z tego co wyczuwam. Nie, to jest akurat obwódka lampy. I jedną się dało zrobić, jednej się nie dało zrobić. No i rzeczywiście to jest oryginał z tym znaczkiem Volt. No tej takiej pioruna. Bo wkładali z tego, z rolniczych lamp. One pasowały. Telefon dzwoni, zaraz odbiorę. O, mamy do błotników uchwyty. A, są. Właśnie tak mi się zdawało, że wysyłałem te podkładki wszystkie. To są właśnie pod te nakrętki. I one też wszystkie zdały egzamin. Będzie WSK jak marzenie. Tutaj mamy kolejny uchwyt do drugiej WSK. W pięknym stanie.
I kolejny. I to wszystko z tego worka. Ale coś tutaj jeszcze jest ewidentnie. A lagi? Nie. Korek. Jest koreczek. No. Patrzcie. Kurde. Gdzieś tutaj ta guma. Gdzieś tutaj ta guma. Dopełnienie. Szklanka brakująca. Lipa, bo to jest akurat nie tak jak chciałem. Silnie. Pierwsza laga. W pięknym stanie. I kolejna. Jest tu. I to byłoby na tyle. Tutaj powinny być jeszcze trzy lagi. I trzy, one powinny być wszystkie cztery takie same. Niczym się nie różnimy. A, nakrętki są wkręcone. Jedna jest tylko rozszczepiona z wejściem na śrubę ściskającą, a dwie nie. I to się wszystko zgadza. I nakrętki są wkręcone w gwint, żeby gwintu nie popieprzyć. I to dzisiaj już można składać. Cały przód, cały przodek jest do złożenia. Te płótna się przydadzą. Jak będę wysyłał kolejne, to ja te płótna dołożę. No i tak to wygląda. Jest połysk, jest blask. I takim połyskiem będą te WS-ki świecić. A co tam u Kuby? Jak minął Kuba tydzień?
Pech łapał, czy nie bardzo?
Próbował, ale się nie da.
A i dobrze, kurwa.
Przyczepiłem to wszystko. Mam nadzieję, że diaksem słyszałeś.
No coś brzękało, kurwa, ale to... Śrubka się po prostu wykręciła, bo tutaj ładowaliśmy wapno i poluzowały się te śruby, one się czasem luzują.
To wszystko przyczepiłem, a tutaj jeszcze z uszczelki dałem takie te osłonki, żeby się przewodnie przecierało.
No. I teraz MTZ pożyje, kurwa, pół roku dłużej. Tym sposobem.
Tak ma być.
Dobra, trzeba się zabierać za składanie WS-ek. A, koła trzeba jakoś nacentrować jeszcze. Którą pierwszą? Białą, nie? Biała wzbudza we mnie większe emocje. Dobra, mała realizacja, znaczy update. Mamy tak skręconą przednią półkę z kierownicą. Tam pod spodem jeszcze takie podkładeczki idą, stabilizujące. To jest jeszcze tak nie fest dokręcone, ale już mniej więcej. Przód już tam się umył, <clears throat> namoczył. Zaraz będziemy składać. Muszę tak dwa uszczelniacze jechać kupić. A tutaj mam pewien kłopot z wahaczem, bo ma za duży luz na tych nowych tulejkach. Ośka luzu nie ma, ale tulejki są jakby za szerokie. Będę musiał to zbadać, co tu poszło nie tak. Tutaj mamy komplety śrubek nowych i jest opis co do czego. Dźwignia zmiany biegów, starter, hamulec nożny i są numerki w każdym woreczku. No jak na razie jest wszystko ok. Sprawdza się to. Także lecimy dalej. Dobra, mamy już godzinę po 15. No, w pół do czwartej. Tak, mam przygotowane tutaj wszystko na złożenie przodu. Poumywane nowe simeringi dwa. Niby jakieś lepszej jakości. Zobaczymy, ile to wytrzyma. Tutaj się namacza wszystko jeszcze co do skręcenia do przodu. Tak, tutaj te tulejki okazuje się, że no, widać, jaki ma luz. Nie da się tego tak złożyć. I zrobię po prostu tak, że wezmę tą tulejkę do tokarza, wezmę tą ośkę do tokarza i podług tej ośki dotoczy mi taką samą, tylko że będzie mniejsza średnica tutaj w środku. I ten kołnierz chyba powinien być większy.
I te luzy, żeby skasować, tutaj pewnie były jeszcze jakieś podkładki dystansujące. Będę musiał to wszystko obadać, najchętniej przejdę dzisiaj na Allegro, zobaczę, może jest jakaś ta serwisówka, książka i będę składał według schematu, bo tutaj akurat nie ma na przykład, nie, żeby coś dołożyć w tych kompletach śrub, a ze starych nic nie ocalało. Nie wiem co było, nie pamiętam co było. A tutaj jeszcze tak pokażę, SHL-ka wjechała dzisiaj bez silnika. Kompletność, tak jak widać na załączonym obrazku. Siedzisko jest w fajnym stanie, tłumik, ośki, wszystko szczęki tutaj, jeśli chodzi o koła, to jest kompletne. Przód na wahaczu. No i czeka na swoją kolej. Ja na chwilę obecną kończę dzisiejszy dzień, bo dzisiaj przyjechałem z rana, tak jak wspomniałem wcześniej, nie spałem jeszcze praktycznie, a bynajmniej niewiele, a bynajmniej jestem wykończony tym dniem. Tutaj już tak przymierzałem, to są od niej, bo idealnie pasują na profil błotnika. Tutaj będzie szedł jeszcze ten bagażniczek, nazwijmy to. Do tego te uchwyty na błotnik, ale nie mam amortyzatorów. No, także dzisiaj trochę pośledzę, bo te wszystkie amortyzatory nie nadawały się do regeneracji. Załóżmy, że do tej klamkę mam, bo klamki mam dwie, a trzecia jest po prostu do dokompletowania. I tak to. Kończymy. Trzymajcie się. Do następnego.